Jeżeli chodzi o fizyczne przygotowanie, myślę, że tu nie ma problemów. Pracowałem ostatnie 2 miesiące, będąc z kadrą na zgrupowaniach dosyć mocno i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o wytrzymałość taką typowo fizyczną, to nie ma z tym problemów. Jeżeli chodzi o koszykarskie ogranie, przygotowanie, to myślę, że tu są jeszcze duże braki. Brakuje mi tych minut spędzonych na boisku, grając 5 na 5. Tym bardziej, kiedy nie znam praktycznie w ogóle chłopaków, poznaję ten system trenera Adamka. I to właśnie bardziej o to mi chodziło, czyli to szafowanie moimi siłami przez trenera w trakcie memoriału, myślę, że też było głównie spowodowane tym, że jeszcze nie do końca do siebie doszedłem po tych zmianie czasu z takiego azjatyckiego, chińskiego na polski, także myślę, że dobrze to wszystko wyszło, że tak trener to poprowadził, nie, ale koszykarsko jest nad czym pracować.
Being a rookie, I'm just kind of learning, trying to learn every day and learn from the guys that's been here. So learn a new style of basketball. And I think that once I get that down, then I'll be able to lead a little more, so it's definitely something I'm working on for sure. For me, I would say just talking and being vocal, just being a communicator on the court and being in the right position defensively and things like that. I feel like offense will take care of itself, and we got a lot of guys who can score, but defense wins championships. So if we're going to win, then we got to get stops, and that starts with me. So.
Kamil musi, znaczy tak, z Kamilem w tej chwili jest sytuacja tego typu, że musimy pracować nad motoryką, nad ogólnym przygotowaniem również, ponieważ miał dosyć długą przerwę w treningu. No i ja myślę, że tutaj są główne, że tak powiem, w tej chwili problemy, które natury motorycznej Kamila, ponieważ koszykarsko to jest bardzo inteligentny boiskowo zawodnik i tutaj w zasadzie nie będzie problemu w tym, żeby go zaadoptować bądź wpasować. Na pewno to będzie trwało krócej niż w przypadku innych zawodników.
Każdy trening działa, myślę, że na naszą korzyść. Akurat my rozpoczynamy sezon ligowy już w czwartek, więc no ten okres czasu nie jest taki, jakby się chciało i normalnie przygotowywało do weekendu, ale nie ma co narzekać, trzeba brać to, co jest i czerpać z tego, ile się da. Niektóre akcje oczywiście wychodzą automatycznie z zachowań czy z doświadczenia na boisku, chociażby ta wspomniana przez ciebie akcja, natomiast wiadomo, że każdy z zawodników ma tą inną charakterystykę, Jeden lubi łapać piłki tak, drugi w ten sposób, trzeci lubi biegać szybciej, ma przyzwyczajenia do biegania do kontrataku, drugi mniej. No to są rzeczy, które oczywiście muszę się nauczyć i podpatruję na każdym treningu każdego z chłopaków, tak żeby te ich nawyki przyswoić sobie do głowy, no bo jako rozgrywający, no to muszę nie dość, że znać cały system, ale też wszystkich graczy, na co ich stać i czego ja mogę też się po nich spodziewać, będąc z nimi na boisku. Oczywiście, no chciałbym, żeby to wszystko już funkcjonowało super od pierwszego spotkania, ale no, pewnych rzeczy się nie oszuka.
Yeah, you can never be too happy after a loss, but it's never a loss if you learn from it. So I think that we learned a lot of things about our team and some things that we can shore up, and us being some new guys that haven't been around each other, and us just now receiving Matt and Kamil and those guys from the national team. I feel like that we're going to mesh and we'll get better as the season goes on. So it was definitely some things we can learn from those friendly matches and that memorial tournament, but you can never be too happy with a loss. You gotta learn from it and get better.
No trójka, w zasadzie motor napędowy drużyny to jest Obi Trotter, bardzo doświadczony, rozgrywający i dwóch graczy kluczowych to jest Kemphorn i Lindbom. Także to są pozycje 1, 2 i 4. To mi się wydaje jest absolutnie trzon drużyny z Radomia. Bardzo doświadczony, bo to są zawodnicy, którzy od wielu lat grają w różnych ligach na świecie i to na pewno to są groźni, groźni, groźni rywale.
Na pewno jest to drużyna, która jest silna fizycznie. Trzon zespołu został zachowany z zeszłego roku, co sprzyja im i myślę, że są zgrani. Trener też już będzie kolejny sezon pracował z graczami. Na pewno na obwodzie mają dwóch bardzo dobrych graczy amerykańskich. Jest Trotter i Camphor i to oni stanowią o sile tego zespołu, jeżeli chodzi o grę na pozycji 1-2. Mogą grać wymiennie jako strzelcy, obaj mogą kreować grę dla innych. Także na pewno im poświęcamy największą uwagę, jak ich zatrzymać i wybijać z rytmu. Gracze podkoszowi, Lindbom doskonały fiński gracz, który potrafi seryjnie trafiać z dystansu, a na pewno też w ostatnich sparingach pokazał, że może być odgrywać pierwszoplanową rolę w zespole HydroTruck Radom, także no to te trzy osoby, trzech zawodników na ten moment To takie najważniejsze osoby dla nas, jeżeli chodzi o przygotowanie taktyczne, ale HydroTruck Radom to nie tylko oni. Na pewno Artur Mierczalek, wracający po kontuzji, Filip Zegzuła, jest jeszcze Piechowicz, Bogucki, jest tych graczy sporo i no, musimy się dobrze mentalnie przygotować, ale myślę, że kluczem do tego całego pojedynku powinna być nasza gra, która no, jeszcze nie wskoczyła na ten nasz upragniony level.
Yeah, they got pretty good guard play. They have a four-man who's pretty good and can shoot the ball. So we just have to neutralize those guys and get stops, and I think we'll be fine. But they're a pretty good team, and they move the ball well. They have some pretty good sets. So anytime it's the first game, it's gonna be what it is. Both teams are just now getting in front of the lights and playing the game that matters and trying to win points to put ourselves in the best position throughout the season. So.